Dzisiaj rozpoczynamy sesję wiosenną Matura dwa tysiące dwadzieścia pięć. Przystępuje stu sześćdziesięciu pięciu naszych absolwentów. Zorganizowane jest to w ten sposób, że większość osób pisze w hali sportowej, pozostali piszą w salach lekcyjnych. W zależności od tego, kto jaki arkusz pisze, został przydzielony do danej sali. Tu mamy przygotowane arkusze w nierozpieczętowanych kopertach. Za chwilę przyjdą przewodniczący zespołów nadzorujących oraz przedstawiciele zdających, którzy najpierw stwierdzą nienaruszalność tych kopert, a dopiero później otrzymają arkusze. Startujemy o godzinie dziewiątej. Dzisiaj bardzo długo, bo dwieście czterdzieści minut, język polski, poziom podstawowy. Jutro matematyka i w kolejnych dniach aż do końca. Miejmy nadzieję w spokoju.
Jakie nastawienie, jak przygotowanie?
Nastawienie dobre, przygotowałem też się dosyć długo, więc wydaje mi się, że powinna pójść w miarę dobrze matura. No.
Nastawienie myślę, że bojowe. Powinniśmy sobie dać radę i pozytywne, pozytywne ogólnie ujmując.
Było ciężko, jak się nie uczy przez całe cztery lata, to yy, w samym po skończeniu szkoły to ciężko się nauczyć wszystkiego w miesiąc, tym bardziej na polski, bo resztę to jakoś tam się ogarnie, matematykę, angielski to raczej tam każdy powinien być yy, przygotowany. No ale no, dzisiaj najgorzej i później wszystko z górki. Wszystkie rozszerzenia już też raczej z górki, więc...
Czuję się przygotowana, napiszę bardzo dobrze, to jest moja manifestacja. E, Myślę, że będzie dobrze. <laughs> Trochę jestem zestresowana, ale
Liczysz na szczególnie na jakiś temat?
Yy, dużo myślałem nad tematem yy, cierpienia, ponieważ wiele razy się przewijał i myślę, że jakby on się pojawił, to by mi nawet dobrze poszła rozprawka. Tak.
E, Coś z uczuciami bym tu fajnie, jakbym zobaczył takie coś, to bym sobie bardzo dobrze poradził.